I witamy wszystkich serdecznie ponownie. Przed nami pierwszy mecz ćwierćfinału pomiędzy Rafałem Kabulskim i Maciejem Łuczakiem, czyli tutaj dobrze znanym zawodnikom. Maciej Łuczak, zwycięzca turnieju Polska Liga Tenisa, letnie turniej w Krakowie, a Rafał Kabulski pogrywał również u nas przede wszystkim tydzień temu niesamowity mecz, przepraszam, 2 tygodnie temu niesamowity mecz w Krakowie, gdzie po comebacku z 8-4 wygrał swój mecz, także, ale niestety potem wycofał się z powodu kontuzji barku i mamy nadzieję, że wyleczył już się i ta faza playoff dzisiaj przebiegnie dla niego bezboleśnie i w samych superlatywach. Trafia tym pierwszym podaniem, zejście do siatki i bardzo dobrze tutaj rozegrał Maciej Łuczak bez szans, troszeczkę za wolny był na nogach, aby do tej piłki dojść. Mamy 30-0, pewny start Rafała. Ja serwisowy, bombowy serwis. Zobaczmy na powtórce, jak to wyglądało. O, tutaj uda nam się złapać ten piorunujący cios na kamerze. Popatrzmy. Bez szans Maciej Łuczak. 1-0 dla Rafała Kabulskiego. No, wściekły teraz się Maciej Łuczak po tym nieudanym początku spotkania. Bardzo mocno uderzył piłką o balon i widać, że jest dzisiaj lekko zdeprymowany.
Ajajaj, milimetry zabrakło, aby ten jednoręczny backhand przeszedł do środka. Niestety nie udało się Rafałowi, ale widzimy, że początek wygląda bardzo optymistycznie dla niego. I widzimy na tej powtórce piłka Macieja Łuczaka tutaj trafiła w zewnętrzną część linii, więc mamy gen dla tego młodzieńca pracującego w TVP. I wyrównujemy tutaj wynik spotkania 1-1 mamy na tablicy. Ależ fenomenalny slice, no nie zdążył dobiec do tego slice'a Maciej Łuczak. Tak dobrze zakręcił Rafał, że pozostawił rywala ugrzęzniętego w bagienku.
No i bardzo ładna akcja Macieja Łuczaka przy siatce. Zobaczymy może powtórkę tego zagrania. A warto przypomnieć, że panowie są bardzo wysoko rozstawieni w naszym rankingu. Rankingu PLT. Maciej Łuczak jest trzeci, więc na bardzo wysokiej lokacie. On 28 lat mierzy 1,83 m wzrostu, oczywiście jest leworęczny i zwyciężył turnieju w Krakowie w sierpniu tego roku. Piękne rozminięcie, no fenomenalnie. Zawinął nadgarstkiem Maciej Łuczak. I mamy tutaj optymistyczną sytuację dla niego. A Rafał Kabulski, 40-latek pochodzący z Marków. Nie wygląda na pewno on na 40 lat. Przeżywa drugą młodość, chyba widzimy, że gra fenomenalnie. I naprawdę wygląda młodo Rafał, bo ma 40 lat, a naprawdę wygląda, jakby miał przynajmniej 30 albo 15 nawet. Także Rafał, widzimy, że na pewno jakieś suplementy oraz tryb życia u niego są widoczne. Oczywiście dziękujemy wszystkim Państwu, którzy są z nami na transmisji. Naprawdę cieszy nas taka frekwencja dzisiaj. Jak wiadomo, faza playoff, turniej finałowy i mecze będą naprawdę stały na wysokim poziomie, co już zobaczyliśmy dzisiaj w starciu braci Dzikiewicz. Oraz mam nadzieję, że w tym starciu zobaczymy też wiele ciekawych emocji, więc bądźcie z nami, lajkujcie, subskrybujcie oraz wspierajcie i kochajcie nas.
No i mamy 2-1 dla Macieja Łuczaka, młodszego z tych zawodników w tym meczu. Na korcie równoległym mamy bardzo ciekawe spotkanie, bowiem jest to spotkanie Andrzeja Miśka, który pokonał w meczu 1/8 Ignacego Szycę, a jego rywalem Andrzeja Miśka w 1/4 finału jest Klukowski, który pokonał Stępnia po bardzo dobrym, no i trzeba sobie powiedzieć szczerze, jednostronnym spotkaniu. Także wielkie gratulacje dla Klukowskiego. Zobaczymy, jak pójdzie mu w starciu z dużo bardziej doświadczonym rywalem. A tymczasem zaraz wracamy na kort centralny przy ulicy Marymonckiej 34 w Warszawie, gdzie mierzą się zawodnicy, którzy już mieli okazję grać w turnieju o Puchar Polskiej Ligi Tenisa. Są to Maciej Łuczak i Rafał Kabulski. Wracamy na kort. Gem numer 4. Maksymilianie, musimy zauważyć tutaj, że Rafał Kabulski ma bardzo umięśnione łydki. To jest duży fakt, że tkanka tłuszczowa u niego jest na bardzo niskim poziomie, przez co widać, że bardzo sprawnie po korcie się porusza.
No tak, widzimy, że trzyma formę fizyczną, duże bicepsy też i barki, a Maciej Łuczak bardziej taka chuda antylopa, bo naprawdę jest bardzo szybki, zwinny, tą lewą rączką przebiera fenomenalnie i mam nadzieję, że to będzie ciekawy mecz. A może zobaczymy w końcu super tiebreak, bo przypomnijmy, że w turnieju w Warszawie jeszcze na korcie centralnym nie było trzeciego seta, wszystkie pojedynki zakończyły się 2-0. A teraz Maciej Łuczak wściekły na siebie, rozmawia sam ze sobą, że za mocno, że nie używa mózgu, tylko siły.
Dobra, teraz wymiana obu zawodników. Dużo forehandów, dużo backhandów. Ostatecznie Maciej Łuczak się pomylił i jest punkt dla Rafała Kabulskiego. Nieudany ten return Rafała Kabulskiego i wszystko wskazuje na to, że jest gem dla Macieja Łuczaka. 3-1.
No Maksymilianie, może nieco powiemy o parach ćwierćfinałowych, bo znamy już wszystkie, właśnie zaczęły się nam te ćwierćfinały. Kto według Ciebie, może inaczej, która para według Ciebie najciekawiej się zapowiada?
No, według mnie najciekawiej zapowiada się para Tolstych z Pawłem Dzikiewiczem, no ponieważ Tolstych po prostu zjadł na korcie Marcina Barwikowskiego, wygrał z nim rowerem 4-0, 4-0, a Paweł Dzikiewicz wiadomo jest to klasa sama sobie, więc myślę, że to jest najciekawsze starcie ćwierćfinałowe, które odbędzie się już po tym meczu na korcie centralnym, więc zapraszamy na mecz Pawła Dzikiewicza z Iwanem Tolstychem. A teraz świetny retur Macieja Łuczaka po prostej i bez szans tutaj był Rafał Kabulski.
No też wielka szkoda, że jeden z tych zawodników będzie musiał odpaść z turnieju, no bo jak wiadomo, dwóch do półfinału nie awansuje, a obaj prezentują w tym turnieju bardzo duży poziom, więc nie zdziwię się, jeśli zobaczymy super tiebreaka.
Oby w końcu był ten super tiebreak, bo na pewno te 30 są zawsze najciekawsze.
Aj, nieudany ten skrót tuż za siatkę, ale piłka nie przewinęła się, troszeczkę siły zabrakło w tym. I jest punkt dla Maćka Łuczaka. Mocno trafił pierwszym serwisem. A i kolejny, kolejny prosty, niewymuszony błąd Rafała Kabulskiego i oddaje w zasadzie inicjatywę Maćkowi Łuczakowi. Wszystko wskazuje na to, że zaraz pierwszy set dobiegnie końca. Ależ teraz jak ekspert zachował się Maciej Łuczak fantastycznie przy siatce. Tylko dostawił rakietę, nie dał się przechytrzyć Rafałowi Kabulskiemu i tak w taki oto sposób pierwszy set właśnie dobiegł końca. Mamy 1-0 dla Macieja Łuczaka. Powiedzmy sobie szczerze, to chyba była najpiękniejsza akcja tego pierwszego seta. Nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, Maksymilianie.
No na pewno bardzo ładnie teraz się zachował Maciej. Nie mieliśmy tak dużo winnerów w tym pierwszym secie, bo panowie bardziej prezentują taki styl zachowawczy, trzymują piłkę w grze, nie ryzykują i bardziej stawiają na defensywę, więc zobaczymy, czy drugi set będzie obfitował w takie same akcje.
Proszę Państwa, Maciej Łuczak trafił tym zawiniętym nadgarstkiem prosto w sam narożnik kortu. Zobaczmy tutaj. Jest wolej, był zdecydowanie za wysoki i Maciej Łuczak takie piłki swobodnie zawsze kończy. Minął rywala jak profesor Maciej. No nieudany ten pierwszy serwis. Według mnie serwis nie jest najlepszą bronią Macieja Łuczaka, ponieważ raczej serwuje on kika, nie idzie w siłę, tylko wyrzuca rywala za kort. Według mnie jego najlepszą bronią jest poruszanie się po korcie i właśnie ten backhand z przysiadu, bo bardzo nisko stoi na nogach, a Rafał Kabulski właśnie ma to uderzenie, ma tą moc i to jest ten większy atut, więc takie mamy spotkanie dwóch różnych styli.
Teraz dobry serwis na ciało Rafała i 15-0. Zobaczymy, czy powalczy tutaj 40-latek, czy zdoła wygrać z Maciejem Łuczakiem i doprowadzić do super tiebreaka, który jest tak upragniony dla nas, bo jeszcze nie widzieliśmy żadnego starcia trzysetowego na korcie telewizyjnym, niestety, proszę Państwa, no ale taki jest sport, że nigdy nie przewidzimy, co zobaczymy. A teraz świetne rozprowadzanie piłki przez Macieja Łuczaka. I czy trafił? Chyba tak. Chyba trafił tutaj w samą linię. Brawa dla Macieja za zachowanie zimnej krwi podczas tej wymiany. Zobaczmy, tutaj bardzo ładny był ten backhand po linii lewo co Maciej, lewo co Rafał Kabulski wybronił i tutaj bum, trafił w linię Maciej.
Jejku, szybciej, kurwa, odrobinkę szybciej. Raz nie możesz.
Ależ teraz Rafał Kabulski poszedł do siatki agresywnie. Było widać w nim tę chęć zdobycia tego punktu. Właśnie takiej akcji chcemy u Rafała oglądać więcej. Oby teraz poszedł za ciosem. Zobaczmy. Pierwszy dobry serwis. Poszedł do siatki bez szans Maciej Łuczak, tylko odprowadził piłkę wzrokiem. No, próbował to teraz powtórzyć, ale niestety z wykonaniem już troszeczkę było słabiej. No i chyba decydujący punkt w tym drugim gemie, w drugim secie. No zobaczmy, bo teraz naprawdę duże emocje. Out, out. No troszeczkę chyba zła decyzja była Rafała Kabulskiego z zaproszeniem do siatki Maćka Łuczaka. On dobrze się przy tej siatce czuje i wykorzystał to. Prosty błąd, mamy 2-0 i tym samym dwa gemy od końca spotkania.
Ależ ryknął teraz Rafał Kabulski, taka ryk nosorożca, takiego wściekłego bardzo. Widzimy, że złe błęd robi. Oj, teraz tutaj uderzył w naszą bandę telewizyjną i jest bardzo wściekły.
No powiem ci, że Maksymilianie, że ja troszeczkę nie patrzyłem się na to, co się działo, ale jak usłyszałem ten ryk, to prawie spadłem z krzesła. Potężny, potężny ma głos.
Odrobinę mocniej, jeszcze mocniej!
Słyszymy właśnie tutaj uwagi Rafała Kabulskiego, że troszeczkę mocniej, odrobinę mocniej byłoby dużo lepiej. Znowu bardzo odważnie poszedł do siatki Rafał Kabulski, przyniosło to po raz kolejny efekt. No może właśnie w tym elemencie powinien szukać swojej szansy w starciu z Maćkiem Łuczakiem, dużo bardziej doświadczony zawodnik.
No i mamy koniec trzeciego gema, 3-0 dla Macieja Łuczaka. Jest już tylko o jeden malutki gem, malutki gem do awansu do półfinału. Być może będzie to pierwszy półfinalista tego turnieju.
No i szczęście sprzyja Maciejowi Łuczakowi. Wszystkie elementy idą pod jego dyktando. No i gra. Ja znów naprawdę przegrał pierwszego gema Maciej i potem zaczął po prostu cudowny tenis nam prezentować, proszę Państwa. Bo 7 gemów z rzędu wygranych przez Macieja. I pięknie teraz return. No, co tutaj po prostu odpali wszystkie armaty. I fenomenalnie returnuje. No, każdy aspekt gry Macieja Łuczaka teraz stoi na bardzo wysokim poziomie i nie wydaje mi się, żeby coś tutaj, jakiś element pomógł Rafałowi wrócić do tego spotkania. No zobaczmy, ten return był po prostu bajeczny. Dwie piłki od meczu jest Maciej. I na odwrót Rafał rozkłada ręce w geście rozpaczy. Chce troszeczkę mu się pokazać, ale nie dziwię się, no bo naprawdę jest zdeprymowany i wszystkie tutaj aspekty raczej odwracają się przeciwko niemu i jest w położeniu dosyć ciężkim. Piłka meczowa dla Macieja Łuczaka. Dobry serwis. I jeszcze broni się, trzyma w piłkę w grze Rafał. I trafił Maciej Łuczak. Game set mecz. Właśnie Maciej Łuczak. Brawa dla niego. Fenomenalnie zagrał tenis. 8 gemów pod rząd wygrano. Niebywała sytuacja. I po raz kolejny mamy jednostronny mecz. A więc Maciej Łuczak pokazał nam tutaj kawał dobrego tenisa i solidnego przygotowania do meczu. Gratulujemy mu 4-4-0 i zaraz wywiad z Maciejem na naszych antenach. Zostańcie z nami, bardzo proszę.